Czasem bawi, że <laughs> te same panie, które wtedy naprawdę no, nie zostawiały nas suchej nitki, na mnie głównie, no bo no, niestety kobieta zawsze dostaje większe cięgi niż facet. I wtedy ja dostałam większe cięgi <laughs> od prasy. Te same kobiety, czy te same dziennikarki dzisiaj obsypują nas cukrem, pudrem, jaką jesteśmy fantastyczną parą, a wtedy tak, a wtedy było jak było, no.
Power couple. Mhm. A wkurza cię to, że użyję tego słowa i powiem to tak wprost, że faktycznie kobiety zawsze dostają bardziej po głowie?
Oczywiście, że mnie to wkurza. No ale jesteśmy po setkach lat tego, co kobiecie wolno, czego nie wolno, no to są takie już właściwie oczywistości, nie? Że facet, który zalicza dziewczyny, no to jest zdobywca i kasanowa, a dziewczyna, no to wiadomo, jak się ją wtedy nazywa.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost.pl, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.